Elo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Znajdujemy się w Łodzi, ponieważ dzisiaj, 5 sierpnia 2020 roku,
5 sierpnia miałam urodziny!
Julia miała urodziny, a 5 września... A ja napisałem tam w podpisie, jak pani teraz mi kazała się podpisać datę, to wpisałem sierpień.
To pewnie cię poprawi, bo myślisz, że jesteś debilem, albo że jesteś z przeszłości.
Albo z przyszłości.
Albo z przyszłości.
A nie, z przeszłości.
No z przeszłości.
Czyli wyszło, że jestem debilem teraz.
No w sumie tak.
<laughs> Przyjechaliśmy tutaj na Fame MMA. Zaprezentujemy hotel piękny.
<laughs> Zaprezentuj nam.
Piękny wybrałem, Julia.
Bardzo ładne.
Tutaj wejście. Ogólnie jakaś w starych takich kamieniczkach, ale taka odnowiona, no i takie coś to wygląda. Klasyczny test, który trzeba zrobić wszędzie.
To jest kibla?
Czyli pierwsza reakcja na kibel. Wow! Jaki zajebisty kibel! Zajebisty! Nie, no normalny kibel, ale fajnie właśnie, czyściutko, elegancko, bo stwierdziliśmy, mamy pralkę, zajebiście, i mamy kapsułki do prania, więc bierzemy je na chatę, bo nie będziemy to prać.
Mamy nawet pralkę.
No, więc słuchajcie, moi drodzy, witam w dzisiejszym odcinku i dzisiaj będzie się naprawdę wiele działo. Tutaj macie skrót dzisiejszego odcinka. I załatwiona walka!
Załatwiona walka, Kacper Blonsky kontra White.
Dokładnie tak, więc to wszystko dzisiaj się wydarzy, będziecie mogli zobaczyć, o co chodzi dopiero na końcu i zgodnie z chronologią wydarzeń, więc póki co zapraszam was do oglądania, zostawiajcie łapki, subskrybujcie i lecimy dur!
Cześć! A to ja, hej. Witam widzów Kacpra.
Justyna, to wytnij proszę.
Hej.
Proszę to wyciąć. Żartuję. Nie zauważyłem was, kochani. Wy w sumie i po tytule, i po tym, co się dzisiaj stanie, to już wiecie. Bo ja ten film wrzucam dopiero we wtorek, dzisiaj jest wtorek.
Dzisiaj jest sobota.
Dzisiaj jest sobota, ale też dzisiaj jest wtorek, rozumiesz?
A, no dobra, okej.
Dobra, a więc tak, sytuacja wygląda tak, że dzwoni do mnie i mówi, dawaj, no, jak?
Trąba, bomba. Ja nie wiem, jak to szło.
Coś tam nutę. I dzwoni do mnie Wojtek Gola i mówi: Kacper, czy ty chcesz walczyć z... Bo nie mogę wam powiedzieć z kim. A ja mówię, że nie na początku, ale później myślę, w sumie to bym zawalczył, bo tak, mój brat sportowiec, mój ojciec maratonista, zrobi wszystko ze sportem. Ja imprezowicz. Coś poszło nie tak u mnie, więc stwierdziłem, że to w sumie będzie zajebisty challenge dla mnie taki, żebym sobie spróbował po prostu iść w tą stronę. No, a że poszedłem już na parę treningów, to złapałem zajaweczkę i wiem o tym, więc jest zajebiście. Nie wiem, jaka jest puenta i do czego tutaj dążę. A, że dzwonił Wojtek Gola. I dzisiaj powiedzieli, że słuchaj, Kacper, dzisiaj wychodzisz do oktagonu. Nie wiem, co ja mam tam <laughs> powiedzieć. To jest...
Jaki oddech zajebałeś.
<laughs> Stwierdziłem, że pójdę taki na mniej więcej spontan. Wy zobaczycie to z tej perspektywy, z której nie widział jeszcze nikt. No i ogólnie myślę, że dzisiaj posiedzimy, pospotykamy się z ludźmi, pójdziemy do Adriana Polaka przed walką na pewno. Wola Boga, coś tam, coś tam i...
Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać
Dokładnie. Nara! Stwierdziłem, że troszkę wyglądam jak żul, bo się nie stroiłem jakoś specjalnie na te MMA, więc jedziemy do manufaktury kupić sobie albo jakąś koszulę może jeszcze, ale na pewno buty, bo mam brudne. Wszystkie moje buty są zagrzybiałe.
To wystarczy umyć, a nie kupować nowe, jak są brudne.
To wystarczy umyć, to czemu nie umyłaś?
Bo to twoje.
Cicho. Ile? O Jezu. Żartuję. Tak zawsze mój kolega robił. Wchodził, cokolwiek, 5 zł było on. Ile? <laughs> Kurde, czemu ci ludzie tak się patrzą, jak nagrywamy? Elubina, jesteśmy znani. I teraz ci ludzie, co przed chwilą patrzyli tak, o, jakie debile nagrywają teraz, uuu, ciekawe kto to. <laughs> I jak piszczały, nie? Tak. Nie umiem tak piszczeć, ale tak jak dziewczynki tak. Odwożę Julę teraz do domu, jadę do Polaczyny, jadę się obstrzyc, może kogoś po drodze spotkamy. Dojechaliśmy na miejsce, a tu już kurde ludzie kampią. Długo się tu czaicie już?
No już 3 godziny stoimy.
To ładnie, tutaj mamy gwiazdę internetu, Szymek i sam Kasprzyk. Lecimy dur!
Lecimy dur.
Dobra, ja idę do Polaczyny. Jaki ty pokój jesteś? 12. 812, a ja 832 szukam i chodzę w kółko.
Ja tu taki syf w tym pokoju.
Dobra, spotkaliśmy szakala.
Siemaneczko.
Będzie oceniał nową nutkę. W sensie nie i tak wam nie pokażemy jej całej, ale będziecie mogli...
Ale kawałeczek posłuchamy, nie?
Zawsze kiedy robię ten hajs, obok późniam. Zawsze kiedy pytasz go mam, robię to z nią. Siemano!
Siemano!
<laughs> Ale to było śmieszne. Ja żałuję, że nie nagrywaliśmy od samego wejścia, jak to wszystko wychodziło. Stary, potrzebuję, żebyś mi ostrzygł boki. Push barber.
Stary, ostrzygę cię najlepiej na świecie, no najlepszy barber, przed on stoi. Nikt nigdy nie zrobił tego lepiej.
Dobra. Dobra, ale patrzcie jaką mam miejscówkę, tutaj jest studio.
W hotelu.
Tak, dobra, to ja się rozbieram i będziesz mnie strzygł, nie?
Oczywiście, mordzia.
Dobra, ale jeszcze jedna rzecz, specjalnie dla Boxdela jeszcze.
Zawsze.
Musisz pokazać trik, jak rzucasz maszynką.
No.
O, nie patrzy nawet, elegancja. O, ja już obcięty, elegancja, Francja, można ruszać dalej.
Zobaczcie, jak Błoński przeoszczędza na hajcie. To jest operator, to dłoń.
Dokładnie, no bo to trzeba, wiesz, ucinać koszty, na co innego wydawać. Idę szukać dziewczyny, bo już się obraża na mnie.
Wiadomo, to na dorobku jest.
Jezu, jaka...
Ile cię nie było?
Czemu ty jesteś tak odwalona?
No bo pokazywałam ci, jak będę wyglądać.
Nie, ładnie wyglądasz. No więc ja mogę wyglądać jak żul, bo przy tobie będę i tak...
Dzięki, jeszcze mam któregoś. Wzięłam ci żarcie twoje.
Dziękuję. Co ty wypisujesz?
Podpisuję umowę, że walczę na następnej.
Jest i gwiazda dzisiejsza. Wieluna, Dino, Dino. Wygrywasz dzisiaj, co?
Tak, tak.
Będzie lupa mieszany. Ile razy byłem w Środzie i nagrywałem piosenki, zawsze Mielona przychodzi i zawsze jak Mielona głową potrzęsie, to nutka wchodzi dopiero na kanał.
To było dobrze. Hit wjechał, SK.
SK i lecimy.
Nie dość, że własną dziewczynę każesz na niej nagrywać, to jeszcze na nią krzyczysz.
To jeszcze na nią krzyczę. No taki jestem, wiesz, family friendly youtuberzy to są.
Bardzo nieładnie. Ja wiem.
Patologia tak naprawdę, poza kamerami.
A właśnie ci pato są bardzo spoko.
Czy to największy polski fighter?
Największy polski fucker.
Dzisiaj będzie gola bity?
Krystian Błoński.
Będzie gola bity?
Krystian Błoński, największy polski fucker. Będzie.
Dokładnie tak.
Pan nie może.
Ale dziewczyna może?
Może.
Haha!
Dobra, to ja idę.
Pan za Eluwinę nie może.
Dobra, to idę.
Się boję, że ja się przewrócę.
Ale ty ładnie wyglądasz, to nie fair, bo ja się ubrałem jak Ale przy tobie wyglądam jak gwiazda. Dobra, miejsce musimy znaleźć gdzieś.
To tam jest przy tym wyjściu ich, nie?
Tam chyba, no. Ale trafiliśmy chyba najgorsze miejsce, co?
To dawaj. Pokazany przed chwilą?
No wiem, słyszałem właśnie, dlatego przyszedłem to wyjaśnić.
A, stamtąd słyszałeś, nie?
Zaraz się widzimy w oktagonie.
Mordo, wiesz, ile bym musiał skapnąć i powtórzę to samo. Powiedz ile. Powiem tak, dżentelmeni o hajsie nie rozmawiają, a młody łajcior tym bardziej. Wiesz, o co chodzi?
Okej, okej. Dobra, siadamy sobie, złączymy to chyba, nie?
A co, ty masz tutaj miejsce?
No.
Pano, dałem obok.
Jezu. Zostałeś z tyłu, tutaj widzisz, youtuberzy, muzykanci są dalej niż tam, wiesz, raperki jakieś po prostu, rozumiesz?
Nie możemy, 2 metry. Boxdel, słuchaj, Boxdel. Boxdel. Boxdel.
I załatwiona walka!
Załatwiona walka, Kacper Błoński kontra White na Fame MMA 8.
Daj.
No i mamy tytuł.
I mamy typ.
Są szoty, są szoty.
I tak się robi wyświetlenia w 2020.
Straszna sprawa.
Na 3 kanały naraz.
White mówi, są już szoty, są już szoty.
To już szoty. Podobno mi powiedzą, kiedy będę wchodził, dopiero na samym wejściu, ale dalej nie mam zaplanowane, co mam powiedzieć, więc zobaczymy. Czyli pełen spontan i w sumie bardzo mi to pasuje, więc gitarka.
Hej, to ja!
Jak ci się podoba wszystko?
Super, kochanie. Dziękuję, że zorganizowałeś bilety. Mua.
W ogóle dziwna akcja, w sensie dziwna, ciekawa. Tu będzie kręcił film Patryk Vega. Wow. Uuu, w ogóle jest przerwa i dopiero zobaczyłem, co tu przyjechało. Sympatyczne furki, nie widziałem tego wcześniej.
Came through dripping Aquafina, I'm sipping 15, kept a weapon on me. Flow make digits, I mind my business, stack chicken like what it's gonna be. Crew in the cut, AU want us, red run when I tell a peace. Love is love. Love is love. Adios. Bendo, bendo with the switch again. Boy deliver like he Heffernan. Core with digits, give him estimates. Somersaults for my Benjamins.
Będzie to osoba, która już w oktagonie Fame MMA się pojawiła, ale nie walczyła. Panie i panowie, przywitajcie osobę, która zawalczy w main evencie Fame MMA 8, Kacper Blonsky!
To ja. Siemanko, Kacper. Tutaj jest akurat słabe okoliczności, bo Adrian jest moim przyjacielem, a teraz muszę tutaj stać, więc co mam powiedzieć? Będziemy walczyć na ósemce, będzie main event, a ja teraz idę do ziomala, bo to jest ważniejsze dla mnie teraz. Więc sorki, no, spierdzieliłem wam trochę kontencik, ale muszę iść do ziomka. Dzięki.
Absolutnie to rozumiemy, zdrowie jest zawsze najważniejsze. Wielkie brawa, Kacper Błoński, moi drodzy, to jest bardzo sensowna decyzja. Poszedł zadbać o przyjaciela.
Ogólnie kijowo wyszło, bo miałem tam wyjść, miała być pogadanka, miało być wszystko, no ale stwierdziłem, że lepiej jest pojechać do Adriana niż tam pajacować na scence, bo jeszcze zdążymy popajacować i to wszystko zapowiadać. Najgorzej, że z nawigacji nam pokazała jakiś dziwny szpital i wyjechaliśmy gdzieś w las, no ale lecimy. Mamy już chyba dobry adres i co, jedziemy zobaczyć, czy z Adim wszystko jest dobrze, mam nadzieję, że tak.
A co to za sportowy świr jedzący catering?
To ja. Caterinczek, wszystko jest sportowe, wszystko jest tego. Nie wyszło tak, jak miało wyjść, bo tam miała być, wiecie, gadka, szmatka, coś tam w tym oktagonie. Zdrowie Adiego jest ważniejsze. No ale w sumie i tak wyszło z tego nic tak naprawdę, bo nikt nie może wejść do niego ani do szpitala, bo jest i COVID i wszystkie jakieś tego i dopiero za 3-4 godziny będzie wiadomo. Ale widziałem, że wrzucił Instastory, mówi uuu, jadę karetką na sygnale <laughs> i zadowolony, więc no jest już pierwsza. Ja szczerze już bym się kładł spać, ale obiecałem Julce, że jeszcze podjedziemy. <laughs> Nie obiecałem, ale uśmiechnęła się, jak to powiedziałem, więc pewnie podjedziemy. Jak cieszycie się, że będę walczył na Fame MMA, zostawiajcie lajki i subscribersy. Jak masno z kieszonki. Subscriber. Nara!
Hej!